Czy wiesz, jak bardzo Twoja pasja wpływa na rozwój Twojego dziecka? Jeżeli jesteś w stanie zarazić go swoim optymizmem, zarazić go swoją determinacją, jeżeli chcesz pokazać to, czym się zajmujesz i wciągnąć go w to, to ono też zacznie się interesować swoimi mocnymi stronami. Będzie widział, będzie widziała dorosłego człowieka, który się cieszy, który wraca z pracy zadowolony, który ma jakieś dodatkowe zajęcia. Nie tylko siedzi, nie tylko ogląda, ale ma czas na wdrożenie tych swoich pasji razem z dzieckiem. Jeżeli zaczniesz mu opowiadać, co lubisz, jeżeli zobaczy Twoją energię, to będzie też w stanie szukać swojej. Zacznij obserwować dziecko przy jego naturalnej zabawie, przy jego naturalnych malowaniach, rysowaniach, przy zabawie klockami, przy graniu w piłce i zabawie z innymi dziećmi. Te wasze wspólne pasje będą wyjściem do tego, aby czuć się lepiej ze sobą.